W tym krótkim filmiku pokażę Ci, jak dodać naszą grafikę do naszego panelu, naszej zakładki Assets. Naszą zakładkę Assets mamy dokładnie tutaj. Standardowa zakładka Assets, która nam się montuje z naszym Affinity Designer, to jest oczywiście i O S dwanaście, gdzie mamy tutaj możliwość wybrania właśnie różnych opcji. Tutaj mamy naszą główną kategorię, a natomiast tutaj to wszystko, co jest poniżej, to są tak zwane podkategorie, więc mamy tutaj zakładkę na przykład Controls, mamy zakładkę Keyboards, więc tutaj to wszystko jest już ustawione domyślnie. Ale na przykład jak widzisz, ja tutaj mam moją grafikę już wstawioną do mojego panelu Assets. Po pierwsze, tworzymy sobie najpierw nasz dokument. Jakikolwiek dokument, bo tutaj to akurat nie ma znaczenia. Wchodzimy sobie tutaj w zakładkę Stock i tutaj wybieramy sobie opcję albo Unsplash, Pexels, Pixabay, więc to są po prostu serwisy, z których możemy grafikę pobrać. Zostajemy sobie na zakładce Unsplash, wpisuję tutaj sobie w wyszukiwarkę to, co chcę sobie znaleźć. W tym momencie na przykład chcę sobie znaleźć grafikę z kwiatami. Pokazuje mi się grafika z kwiatami. Przeciągam sobie obrazek na mój dokument. Tutaj oczywiście mam informację, przez kogo to zdjęcie zostało zrobione. Mamy naszą grafikę wmontowaną z serwisu Unsplash. Ja sobie chcę moją grafikę, którą w tej chwili mam, wrzucić tutaj do mojej zakładki Assets. I to, co ja teraz zrobię, to utworzę sobie moją własną zakładkę, kategorię, do której sobie dodam moją grafikę. Tutaj mamy taką malutką ikonkę z kreseczkami i mamy opcję Create New Category. A więc tworzymy nową kategorię. Pojawiła nam się nowa kategoria. Oprócz tej domyślnej, która nam się montuje z naszym Affinity, mamy tutaj naszą kategorię, którą sobie w tej chwili utworzyliśmy. Oczywiście my możemy sobie zmienić jej nazwę i dokładnie tak to zrobimy. Mamy Rename Category. Tutaj wpiszemy sobie nazwę moja grafika. Oczywiście, jak widzisz, kategoria nam się tutaj zmieniła. Mamy w naszej kategorii mamy także podkategorię. Tutaj tą podkategorią to jest zakładka Assets. Tu możemy sobie też tą podkategorię zmienić, a więc mamy opcję Rename. Zmieniamy ją sobie na kwiaty, ponieważ ja tutaj chcę mieć zakładkę z kwiatami. Mamy opcję standardową z naszego Affinity i mamy dokładnie kategorię, zakładkę Assets, którą, kategorię, którą sobie sami utworzyliśmy, a więc mamy zakładkę Moja grafika i mamy zakładkę kwiaty.
Mamy wmontowaną naszą grafikę z naszej strony Unsplash. Klikamy sobie tutaj w opcję kwiatów, a więc mamy znowu tutaj taką malutką ikonkę przy naszej podkategorii kwiaty. Rozwijamy sobie ją tutaj i mamy opcję Add from Selection i dokładnie nasza grafika dodała się nam tutaj w naszej zakładce Assets, w zakładce, którą sobie nazwałam Moja grafika, w pod, podkategorii kwiaty. To mogę sobie usunąć. Tutaj, jak widzisz, nasza grafika nam została. Dołożę sobie jeszcze jedną grafikę. To nie ma znaczenia, jak ten nasz obrazek w tej chwili wygląda. Znowu mamy opcję dodania do naszej podkategorii kwiaty. Mamy opcję Add from Selection i nasza grafika z kwiatami nam się tutaj dodała do naszego panelu Assets. Możemy sobie to usunąć i możemy sobie zaimportować już bezpośrednio naszą grafikę z naszego panelu Assets, przeciągając ją sobie po prostu z powrotem na nasz panel roboczy, na naszą kartkę. Więc dokładnie tak, jak mieliśmy to wcześniej. Jak wmontować naszą grafikę z naszego komputera? Mamy naszą kartkę i mamy opcję File i mamy opcję Open. Klikamy opcję Open, szukamy naszą grafikę, którą chcemy sobie wmontować w nasze Affinity. Ja mam tutaj przykładową grafikę ściągniętą z właśnie już Creative Fabrica. Klikamy Otwórz. Nasza grafika otwiera nam się tutaj w naszym Affinity Designer jako nasza warstwa. I mamy znowu opcję tutaj tej malutkiej, tej malutkiej ikonki. Mamy opcję Add from Selection i dokładnie nasza grafika wmontowała się tutaj w nasz panel Assets, czyli w kategorię Moja grafika, w podkategorię Kwiaty. To możemy sobie usunąć. No i dokładnie widzisz, że w ten sposób możemy sobie importować naszą grafikę z naszego komputera albo tutaj właśnie z opcji serwisów z grafiką ze zdjęciami. No i oczywiście mamy jeszcze opcję usunięcia tutaj naszych grafik, które sobie dodaliśmy. Mamy opcję Delete Asset, mamy, możemy sobie tą nazwę tutaj na przykład zmienić każdego zdjęcia, każdej naszej grafiki i możemy ją sobie po prostu usunąć. Delete Asset i jak widzisz, tutaj nam się wszystko usuwa.
Oczywiście możemy sobie tutaj dodać kolejną podkategorię. Tutaj mamy opcję na samej górze rozwijanego menu i mamy tutaj Create Subcategory, czyli możemy sobie utworzyć podkategorię. No i oczywiście tych kategorii, podkategorii możemy utworzyć tyle, ile tylko chcemy. Mamy opcję Create New Category, więc możemy sobie utworzyć kolejną kategorię zupełnie inną grafiką. A więc znowu opcja Create Subcategory. Pojawiła nam się tutaj druga nasza podkategoria. Możemy sobie jej zmienić nazwę. Kwiaty na przykład możemy sobie zmienić nazwę na, na przykład na zwierzęta. Tutaj w tej chwili nie mamy nic. Szukamy sobie grafiki z, ze zwierzętami. Nasza grafika nam się tutaj wmontowała. Klikamy sobie opcję Add from Selection i mamy naszą grafikę w podkategorii zwierzęta. Tu mamy kwiaty, tu mamy zwierzęta, więc tak to w tej chwili wygląda. No oczywiście do zakładki zwierząt możemy sobie dołożyć grafikę także z, z naszego komputera, a więc opcja File, opcja Open, nie opcja Place, ponieważ opcja Place nam tylko tutaj wmontuje nasze zdjęcie do naszego panelu roboczego, naszej kartki, więc to zdjęcie będzie po prostu podlinkowane. Musimy sobie wybrać opcję Open, a więc klikamy sobie zakładkę Open i szukamy sobie grafiki z naszymi zwierzętami. Ja takiej grafiki akurat tutaj nie mam, natomiast sobie wrzucę zupełnie coś innego, jakąś inną grafikę. I mamy opcję Add from Selection i nasza grafika wmontowała się nam tutaj dokładnie w tą podkategorię, w, którą, w której chcieliśmy ją mieć. Takich kategorii i podkategorii możemy sobie utworzyć tyle, ile tylko chcemy. Kiedy usuniemy sobie naszą grafikę tutaj z naszego background, czyli tutaj z naszego panelu roboczego, widzimy, że tutaj nasze grafiki w zakładce Assets w kategoriach, podkategoriach nam tutaj po prostu zostały, więc za każdym razem możemy je sobie po prostu wrzucić z powrotem. Albo gdy już czegoś nie chcemy, to oczywiście opcja Delete.